Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale sponsorowanym na tym kanale, w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Zanim zaczniemy, chciałem z góry podziękować każdej osobie, która już w tym momencie zostawi pod tym filmem pozytywną ocenę. Aktywność pod materiałami sponsorowanymi jest niezwykle ważna, jest to dla mnie forma wsparcia, także po prostu z góry dziękuję. Jak już parę razy wspominałem, to właśnie dzięki wam i waszej aktywności moja współpraca z twórcami gry Shakes and Fidget trwa już jakiś czas. Słuchajcie, my dzisiaj pogramy sobie nowy event, który zawitał do gry. Kto wie, być może jakoś znacząco ulepszymy moją postać. Zobaczymy. Dzisiaj filmik będzie z serwera W59. Przypominam, jeżeli macie ochotę ze mną zagrać, bądź w ogóle jeżeli macie ochotę zagrać, link do gry znajdziecie w opisie. Rejestracja jest darmowa, grać można za darmo, na telefonie, na przeglądarce, na Steamie, gdzie tam chcecie. Ja już nie przedłużam, przejdźmy sobie do gry. Okej, my jesteśmy w grze i aktualnie trwa jakiś taki strasznie... A co on ma takie robocze ubranko? W każdym razie aktualnie trwa jakiś taki strasznie kozacki event, bo jak możecie sobie zobaczyć, jest masa wydarzeń, na przykład, nie wiem, zobaczmy tutaj, sterylne sedesy, 2 razy więcej many za spłukanie przedmiotu w toalecie. W sumie muszę to zrobić, tylko nie wiem, czy mam przedmiot. Tych nie można, te będę chciał wymieniać. To sobie zjedzmy. Ogólnie tak widzicie, moja postać jest odrobinę zaniedbana, ponieważ nie mam eliksiru na wytrzymałość, eliksir na inteligencję również mi się kończy. Także może dobrze by było, też wcale nie mam tak dużo klepsydr. Ogólnie to, okej, mamy eliksir na inteligencję. Złota mam bardzo dużo, bo zbierałem to parę ładnych dni, może nawet z tydzień to zbierałem, nawet nie wiem. Ale jakiś czas na pewno tego złota nie wydawałem właśnie po to, żeby sobie pooszczędzać na ten odcinek. No i dobra, lecimy sobie z miksturami inteligencji. Myślę, że jeszcze poszukam trochę tych miksturek. Okej, to jest lepsze od tego, co mam. No, lepsze, lepsze. Weźmy, kupmy sobie to w takim razie. Zaraz będziemy się przebierać, bo właśnie na tym mniej więcej polega. Między innymi również jest taki event w tym tygodniu jak epickie szaleństwo zakupowe, czyli to generalnie chodzi o to, że macie 5 razy większą szansę na epickie przedmioty w sklepach. Także dlatego tyle tych epickich przedmiotów tutaj mi się trafia. Jeżeli tego eventu nie ma, czy ja w ogóle... Czekajcie, bo to jest dla niego. Aha, no i to jest ciutkę lepsze. Dobra, to sobie to od razu zmienimy, bo ja nie wiem, ja czasami, wiecie, nagromadzę tych przedmiotów i w ogóle zapominam o tym, że chcę je potem powymieniać. <laughs> Tu sobie od razu dodajmy miejsce na klejnot, tu sobie od razu dodajmy miejsce na klejnot, bo to będziemy sobie wymieniali, ale to za momencik. Zanim to jeszcze przeszukajmy trochę tego gabinetu magii w poszukiwaniu tych mikstur, które nas interesują. Mamy wytrzymałość, mamy ponownie wytrzymałość. Także sobie od razu parę dni tutaj uzupełnię. No tam skipnąłem inteligencję, chyba. W ogóle śmieszna sprawa jest taka, nie każdy to wie. Ja jestem daltonistą i dla mnie mikstura na inteligencję jest takiego samego koloru jak na zręczność. W sensie te dwa kolory mi się strasznie mylą.
Okej, tutaj mamy teoretycznie coś, co jest lepsze, bo dodaje po 434 wszystkich tych ważnych cech dla mnie, natomiast ja już znalazłem coś, co dodaje 436, więc to jest na pewno lepsze. Zobaczmy, czy w zbrojowni może jeszcze coś lepszego trafimy. No niekoniecznie to jest coś, co mnie jakoś specjalnie by urzekało. A właśnie, a propos tej czapki na maga, czy ja mam lepszą, czy gorszą? Mam znacznie lepszą. To można od razu do zbrojowni, bo z tym już się nic nie da zrobić. Więc możemy to sobie od razu rozmontować. Dobra, klejnotów trochę mamy. Straszny mam syf w tym ekwipunku. Ale cóż, jest jak jest. Dobra, wydaje mi się, że moglibyśmy zacząć wymieniać te przedmioty, więc tak, najpierw pierścień, ulepszam go o 2, bo tak samo miałem ten poprzedni ulepszony. Dzięki temu mamy po plus 27 tutaj jeszcze tych cech. No i w tym momencie idę do zbrojowni, idę do kowala i odzyskuję klejnot. Tak, odzyskujemy klejnot, pyk, i wsadzamy go tutaj z powrotem. W tym momencie nasz pierścień jest prawie taki, jaki był poprzednio, bo jeszcze musimy rzucić zaklęcie od wiedźmy, ale zanim to, ja bym wymienił wszystkie pozostałe przedmioty, czyli tu sobie odzyskajmy klejnot, tu sobie wsadźmy to, tu sobie odzyskamy klejnot i wsadzamy z powrotem. Buty były ulepszone chyba 2 razy, to chyba też było 2 razy ulepszone, sam nie wiem. Chyba rękawiczki mam tylko, no rękawiczki mam ulepszone 3 razy i broń mam zawsze trochę mocniej ulepszoną też. Dobra, trochę nam się tutaj ten ekwipunek uspokoił, w sensie trochę nam się przerzedziło tych itemów. O, nie wiem, o co chodzi, czasami mi się tak gra baguje, tych owoców tutaj nie powinno być. <laughs> Ale czasami ta gierka się tak baguje, nie wiem. Pamiętam, bo gram teraz w wersji gry na Steam, a pamiętam, że jak grałem na... O proszę, jakiś klejnocik od razu. W twierdzy, powiem wam, nawet nie idzie tak źle. Mam aktualnie 16 poziom, 16 poziom sali rycerskiej również, natomiast bardzo ciężko jest tutaj ruszyć dalej. Także no jest jak jest, może sobie ulepszę skarbiec, a ulepszmy sobie skarbiec, zawsze będę miał jedno miejsce więcej tutaj w ekwipunku, bo w ten sposób to funkcjonuje, że jak ulepszacie skarbiec, to macie jedno miejsce więcej w ekwipunku. Mi się wydaje, że mógłbym porobić sobie na spokojnie wszystkie zadania. Aha, właśnie w trakcie trwania tego wydarzenia, które jest aktualnie, pomijanie zadań w karczmie jest darmowe, więc to też jest całkiem spoko, bo normalnie pomijanie zadań w karczmie kosztuje was te klepsydry, natomiast jeżeli nie macie klepsydr, to po godzinie 23 można pomijać zadania za grzyby, jeżeli się nie mylę. Ogólnie teraz też jest taki event, jest event ze wszystkim, mam wrażenie, tylko nie ma chyba zwiększonej ilości golda. Nie ma zwiększonej ilości golda i expa, no to w sumie nie ze wszystkim, bo tak naprawdę najfajniejsze eventy to są takie, jak macie zwiększonego golda za zadania, albo jak macie zwiększonego expa, bo wtedy leci tego naprawdę, naprawdę mnóstwo. Natomiast już dawno nie było eventu na zwiększonego expa. Zobaczmy, szkielet żołnierz. Nie wiem, czy da się w ogóle przegrać na normalnym zadaniu. Chyba mi się to kiedyś zdarzyło. Sęp olbrzymi. Okej.
O, dobrze było, jakbym wyklikał całą tę awanturniczość. Dajcie mi chwilę, ja to wszystko wyklikam. Dobra, wszystko wyklikane, cała awanturniczość wyklikana. Myślę, że możemy pójść teraz do stajni, bo mam parę pupilów zapewne do ulepszenia. Teraz możemy w trakcie trwania tego wydarzenia dawać aż 9 owocków. A on już ma 100. poziom, to już wyżej się nie da. Ciekawe, czy on na 100. poziomie pokona tego Omnibuma. Pokonał, a ciebie? Oj, w ogóle Zawiszawsza. To jest śmieszna nazwa, bo to jest pewnie od Zawiszy? Tak mi się wydaje. Diabłoczort. No, tego raczej nie pokonamy. Natomiast możemy sobie w takim razie zacząć karmić tego pupila. Nie wiem, czy on będzie lepszy. Ciężko stwierdzić, zobaczymy. Hipmana sobie tutaj karmię w tym momencie. Wiem, pewnie są pupile, które się bardziej opłaca karmić, pupile, które się mniej opłaca karmić. Natomiast ja niespecjalnie tryharduję tutaj. Staram się po prostu być w top 1000 i na razie mi to w sumie w miarę wychodzi. Być może kiedyś uda mi się wbić do top 100. Tutaj mam jakiegoś węża, szlauwąż, <laughs> więc sobie tego węża ulepszam w tym momencie. Natomiast tak jak widzicie, coraz mniej mam owocków, ale jakoś to idzie. Zobaczmy, jak on sobie na 22 poziomie poradzi. No, nie ma szans w sumie, bo ten pupil ma 66, a on ma 22, więc nawet jeżeli on jest dużo lepszy, to no jednak ta różnica w poziomie robi swoje. Dobra. Najważniejsze, moi drodzy, czyli trening. Lecimy mocno w inteligencję. Wydaje mi się, że tak do 100 milionów sobie zbijemy, tak żeby mi zostało około 100 milionów kasy. Dobra, trochę przesadziłem. No ale nieźle już tą inteligencję mamy podbitą. Zobaczmy na arenie, czy ja jestem w stanie na przykład z kimś zawalczyć. Mógłbym spróbować z... Spróbujmy z Bardem, czyli gościu ma taką samą klasę jak ja, natomiast w tym momencie, jeżeli mnie nie zone-shotuje, to wygrałem. Super, ładnie mi poszło. Całkiem ładnie poszło. Dobra, dobra, z magiem może być ciężko, ale zobaczmy. Ojejku, krytyk. I zaraz kolejny, dobra. To już pozamiatane. <laughs> Pozamiatane. Co to jest za klasa? Pierwszy raz to widzę. Chyba. <laughs> Wstyd, taki poziom, a pierwszy raz widzę taką klasę. Serio, nie mam pojęcia, co to jest za klasa. W rankingu chyba nigdy takiej nie widzę. Nie no, widzę, że są w sumie. Są ludzie, którzy tym grają, a ja nie wiem, co to jest. <clears throat> Nie mam pojęcia, co to jest. Bez kitu, no. Nie wiem. Tego fajnie by było pokonać. Czekajcie, na którego to ja najechałem? Na tego. Fajnie by go było spróbować pokonać, bo on ma jeden przedmiot, którego ja nie mam w klaserze. No ale niestety chyba tak średnio. Niestety chyba tak średnio. Mogę sobie poszukać jeszcze. O, ten na przykład. Ma dwa przedmioty, których ja nie mam w klaserze. Ale też, no nie daje rady na nich.
Ten ma tutaj. No muszę sobie popatrzeć na te osoby, bo... No, ale same porażki, ale spadłem pewnie. Nie no, 990, dobra, nie jest tak źle. Ale same przegrane. A i w tym momencie też jest taki event, że zamiast sprzedawać, dużo bardziej opłaca się wrzucać zawsze wszystko do kociołka. Tak w sumie. Dobra, zobaczmy, czy ja może na lochach coś ruszę. Najpierw portal. Portal jak to portal. Coś tam poszło, ale nie jakoś dużo. Nie topesz. Ładnie, od razu poszło. W sensie spoko, bo od razu tornado nam idzie, więc znaczy, że jest... W sumie, że jest progres od poprzedniego odcinka, bo pamiętam, że w poprzednim odcinku się trochę męczyłem z tym tornadem, no ale widzę, że... Okej, no coś tam przeskakujemy, ale nie ze wszystkim jest jakoś łatwo. Nie, w sumie jest okej. Płomiełas. Dobra, płomiełas ładnie, niewidzialny koszmar, potępiona dusza. No, tego już nie przejdziemy w tym momencie. Parę normalnych przedmiotów nam wypadło, spoko, strefa światła, dziewczyna z telewizora, zobaczmy. To jest oczywiście nawiązanie, to jest cały taki loch tematyczny o nazwie Dom Strachu i tutaj są same postacie z horroru. Jestem ciekaw, czy ktoś wie, z jakiego to jest horroru. <laughs> To jest, powiem, o, fajnie, bo udało nam się pokonać. To jest z horroru Ring, tak się horror nazywa. Jeżeli mnie pamięć nie myli, tak? To, tak, to jest chyba Ring, więc no. Pierścień <laughs> na język polski. Dobra, człowiek tysiąca ciosów, no nie, tutaj się nic nie zmienia. Hagrida nie mogę pokonać chyba od miesiąca. <laughs> Jakkolwiek by to nie brzmiało. No ale tak to Gurołas. No też nie za bardzo. Tego smoka najprędzej, ale no było blisko. Dobra, popróbuję chwilę. O, udało się. Wziąłem łyk malinowej herbaty i się udało. A on jest a to jest paladyn, dobra. Paladyn, tak, to jest ta klasa. A kiedyś chyba, nie wiem, czy miała inną ikonkę, czy co. Upiorny jeźdźca jeźdźcy. To jest z Władcy Pierścieni? Wygląda trochę jak z Władcy Pierścieni. No ale nic tu nie zrobimy. Tu nic nie zrobimy. Na wredną wiedźmę raczej nic nie zrobimy. No, nie za ciekawie to wygląda. Tutaj może na tego piekielnego Petera, <laughs> czy jakkolwiek by to odmienić. Nie, jest krucho. Cerber. A, też raczej nie. Thor. Thor jak to Thor, ani drgnie. Dobra, zobaczmy sobie na karuzelę z idolami. O, tu już wreszcie zacząłem coś ruszać. No, tu już wreszcie zaczynam coś ruszać. Następna walka, następna walka, pyk. Ale on ma strasznie duże, strasznie duże statystyki, więc... Wieża? No, wieża nie idzie za... O, jednak idzie. Okej, spoko.
Fajnie, bo niedługo może uda mi się skończyć wieżę. To było spoko. Bo wieża generalnie daje wam bonus do golda z zadań. Im wyższy macie poziom, tyle macie bonus. To jest ostatnie piętro wieży, więc... No ale chyba jednak nie. Ostatnie piętro nie może być za łatwe. Dobra, to ja sobie wrzucę do toalety właśnie. Pyk. Zbiornik many jest pełen? Okej, ja to nawet nie wiedziałem. A to niedobrze, bo gdybym to wcześniej zauważył, to mógłbym już, wiecie, rolować przedmioty, bo im wyższy jest ta mana w tej toalecie, im wyższy poziom aury, tym chyba lepsze przedmioty, jeżeli pamięć mnie nie myli. Możecie pisać w komentarzu, ale tak mi się wydaje, tym lepsze przedmioty u handlarzy. Więc szkoda, że dopiero teraz ogarnąłem, że mogłem spłukać, bo wtedy miałbym lepsze itemki szybciej. W sensie, no po prostu miałbym lepsze itemy, jakbym tutaj, czekajcie, przerolujemy sobie jeszcze do jakiegoś epika. Zobaczcie, 441, mam już lepsze buty niż te, które mam. Więc teraz to możemy się bawić w nieskończoność. Dobra, to sobie wrzućmy do toalety, to sobie wrzućmy do toalety. Jeszcze trochę poroluję. A, okej, tak. Pojawia się ostrzeżenie, czy na pewno chcę skipować. No, po 440, czyli o 10 plus statystyk, no to nie jest byle co. 442, wszystko będzie do wymiany, już to widzę, to sobie wywalimy. To sobie wywalimy. To nawet nie wiem, wojownik berserk. To mam lepsze. To można od razu do zbrojowni rozmontować. To nie wiem, to sobie jutro wrzucę może do toalety. No i teraz co? Szukam jeszcze lepszych przedmiotów. Ale fajny, fajny bucik, w sumie <laughs> fajnie wygląda, ale 444. O, to lepsze. Jeszcze od tego paska, który znalazłem. No, tak jak widzicie, dużo, dużo lepszych przedmiotów mogę tu trafić. Wow, lepsza broń niż ta moja... No właśnie, czy to jest lepsze? Ma większe obrażenia niż ta moja... Nie, ma mniejsze. Ma mniejsze obrażenia. Właśnie tak się zacząłem zastanawiać, jak to możliwe, że wcale wielu poziomów nie wbiłem, a już trafiam broń lepszą od mojej legendarnej. <laughs> Dobra, jeśli chodzi o broń i o napierśnik i o rękawice, to się martwić nie muszę, bo lepszych na pewno nie znajdę. Patrzcie, 446, no to już lepsze buty. Ale te epickie przedmioty, które już sobie kupiłem, sobie zostawię, będę je po prostu wrzucał do toalety. To wcale nie jest takie głupie. Dobra, ja myślę, że ja tu jeszcze sporo, sporo będę musiał poprzeklikiwać. Ale dobra, ja się tym zajmę może poza nagrywaniem. Zobaczmy jeszcze arenę, czy ja mogę jeszcze kogoś tutaj może spróbować. Dobra, coś tam daliśmy radę.
Na bardów zazwyczaj wygrywam, jak walczę na bardów. Nie wiem, to jest zabójca chyba. Raczej też spoko. Zobaczmy. No, z tym akurat przegrałem, ale chyba... Okej, trochę miejsc wyleciałem do góry. Dobra, słuchajcie, jeśli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. Sporo przedmiotów do przebrania. Ja sobie oczywiście przebiorę i w kolejnym odcinku będziemy je najprawdopodobniej testowali. Bardzo wam dziękuję za uwagę. Przypominam, jeżeli macie ochotę spróbować swoich sił w tej grze, link do rejestracji znajdziecie w opisie. Ode mnie to tyle, ja wam życzę miłego dnia. Piszcie swoje rady, jeżeli macie dla mnie jakieś rady odnośnie tego, jak grać w Shakesa. Piszcie w komentarzu. No i co? To tyle. Cześć, do następnego.